Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Dziś szóstego marca, rocznica pierwszego Kongresu Związku Polaków w Niemczech, który miał miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. I dlaczego to jest dzisiaj tak bardzo ważne, przynajmniej ważne dla mieszkańców Szczecina, gdzie czołowym punktem miasta jest Plac Rodła. Ale o tym, czym jest Rodło, to zaraz. Najpierw, dlaczego ten kongres jest dla nas, Polaków, szczególnie dzisiaj, kiedy jesteśmy tak bardzo skłóceni, ważny. Powstały tam wówczas tak zwane prawdy Polaka. Był rok trzydziesty ósmy, no nazizm w bardzo zaawansowanym stadium, Polacy prześladowani również na terenie trzeciej Rzeszy i wówczas ksiądz Domański przedstawił prawdy Polaka. Przeczytam je teraz Państwu. jeden. Jesteśmy Polakami. dwa. Wiara ojców naszych jest wiarą naszych dzieci. trzy. Polak Polakowi bratem. cztery. Co dzień Polak narodowi służy. pięć. Polska matką naszą, nie wolno mówić o matce źle. A takim no, mottem całego Związku Polaków w Niemczech było: jesteśmy Polakami, należymy do narodu polskiego, Rodło jest symbolem naszego pochodzenia i naszej łączności z całym narodem polskim. I to jest Rodło. Jest to symbol przedstawiający rzekę Wisłę. I dlaczego musiał powstać? Otóż wszystkie organizacje działające na terenie trzeciej Rzeszy po dojściu do Hitlera do władzy, no, miały narzucone jakieś swoje, no, swoje, swoje godła, swoje, swoją symbolikę. Polacy, nie chcąc e, używać tej symboliki nazistowskiej, opracowali właśnie taki znak, do, no, co do którego Niemcy do końca nie wiedzieli, co on oznacza. Ten znak się tam przyjął i do dzisiaj funkcjonuje i no, jest na przykład na pomniku na Placu Rodła w Szczecinie. Na tym kongresie odśpiewano również pieśń Rodła, której tekst, przynajmniej fragment, warto przytoczyć. Od wieków wszystko zwyklim kłaść w ofierze, od wieków walczyć co dnia wciąż na nowo o okruch prawa polskie w Boga wierzę, o polską duszę każde polskie słowo. Jesteśmy Polakami i tego żadna moc nie zmieni. Bóg z nami, sprawa z nami, Bóg nam wiarą serca rozpromienił, Rodło królewskie mamy, jesteśmy Polakami.